We're there.
O, na średnim poziomie. A ten co tworzy?
Well, finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Вот стоц, перевертоться, бабушка здорова! Вот стоц, перевертоться, кушает компот!
I jakże tym krótkim, ale fajnym wstępem zapraszam was do kolejnego odcinku Zimowy Kącik Gracza, w którym to przedstawiam gry warte uwagi na zimowe wieczory. Jest to gra, jeśli ktoś w to gra, to będzie wiedział, a jeśli nie, to nie. Jest to gra Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, czyli, no, żeby nie skłamać, taka jakby strzelanka z elementami trochę horroru to jest, ponieważ walczymy z mutantami. A po więcej newsów odsyłam was na stronki o grach, między innymi gry online kropka p l. Będzie to jakieś dziesięć minut rozgrywki, nie więcej.
Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown.
No, cześć, cześć, cześć. Żeby was zapoznać z tym.
Only the guards may pass.
Kurde. Muszę sobie ściszyć, bo normalnie nic nie słyszę. O, dobra, teraz powinno być dobrze. <clears throat>
Where did you get that Got it from a
Tak więc zanurzymy się na dziesięć minut do gry Metro.
Hey, you're sure you don't regret
Pokrótce... Kurde, żeby mi tam nie gadali. Pokrótce gra toczy się w metrze w Rosji.
Ё-моё, will you ever shut up?
Jakiś, jakaś tam katastrofa nastąpiła i wszyscy ludzie stoczyli się w podziemia.
I know. How about a house where you'd like to live with your mom and dad?
No, prolog ominąłem, przeszedłem sam. Tak więc...
So <laughs> that tall guy comes over and says, "Baby, if my wife could cook like you, I'd be the happiest man in the world."
E, no tam troszkę tylko straciliście. Chociaż i to tak będzie jeden odcinek. Dobra, idziemy gdzieś tam. Dziennik M.
So I asked him, can't you wife cook at all? And he says, actually, I'm not married.
O! Jest dosyć ciekawie to zrobione. Jak widać.
<laughs> That's sweet.
Udaj się do Polis.
So go for it, girl.
<coughs> Właśnie. No to idziemy do Polis. Yy, grę można było kupić, jeśli ktoś śledził stronę.
Is that you, Pete?
Na, na C D Action można było kupić w promocji jakąś yy,
Well, you're shit, okay?
Look who's talking about walking around, leaving those dirty footprints everywhere, not giving a damn about me cleaning it up after them.
T H Q wystawiło, ponieważ bankructwo ogłosili i wysprzedali gry po prostu tam w pakiecie.
That's something to piss anyone off.
Więc jeśli ktoś sobie kupił ten pakiet, tam za dowolną cenę, to dostał paczkę z kilkoma grami.
Looking for you all over the place ain't no fun at all. You make me worry like that, okay?
Między innymi właśnie było w środku metro. Było tam jeszcze chyba Darksiders, yy, wszystkie Company of Heroes, czyli podstawka z dwoma dodatkami.
That's a real helmet.
O!
Good weapons make good soldiers.
Ach, to sklep jest.
A good weapon makes the best partner.
Właśnie.
Look at this piece, huh? It's fresh. Drunk again.
Dobra, idziemy gdzieś tutaj.
Get the hell up, you slob.
Artyom, where's your gear?
Do zbrojowni. Tu jest chyba zbrojownia.
Look, go to the armory and get geared up.
You drink like there's no tomorrow.
Ale się nie mylę.
Hello, Artyom. You need some weapons? Okay, let's take a look.
Właśnie, daj mi jakąś spluwę. Tak jak mówiłem, można było kupić w paczce kilka gier.
Submachine gun, five point four five caliber, made in the armory.
Darksiders, Red Faction, Metro oraz Company of Heroes.
It's got poor accuracy and overheats like hell. That's why they call it a bastard gun.
Jeśli płaciło się więcej, tam chyba granicznik był chyba pięć dolarów, to się dostawało jeszcze dodatkowe gry, plus te, co dodadzą później. Dodawali później.
Use short bursts, Artyom. Help yourself to some ammo, too.
Dobra, daj mi amunicję.
Here's a universal charger to keep the battery powered.
O!
And a gas mask. Put it on if you cross any radiation.
Czyli widzę, że już jakiś sprzęt jest.
Army issue first aid kits, just in case.
Dobra, daj mi to, daj mi to, daj mi to.
Okay, you're supplied, my friend. Feel free to try out your weapon on my firing range.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
And uh, you try not to stick out your head too much, okay?
Kurde. Właśnie, dobra. Żeby nie przedłużać. Jak się broń wybiera? Ale nie chcę tego. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. No nie wiem, dobra, F to jest latarka, dobra, idziemy. Tak więc można było kupić. Ja zapłaciłem tam chyba jednego dolara, bo jeszcze sobie kasę odłożyłem na Red Orchestrę, którą też można było kupić.
Artyom, you Joining the caravan.
Do you think one day we could go back out to the surface?
Które można było kupić za siedemnaście pięćdziesiąt, bo była promocja. Ale o orchestrze będę mówił później. Dobra, widzę, że tutaj coś ciekawego.
Hey, Artyom, how about the piglet? Mighty fine pet, I must say.
No ja pierdzielę, gdzie? Dobra, jest.
Artyom! Artyom, here! Here! Move it!
Przepuść mnie.
Привет. So you're ready to move out?
Jestem teraz tak trochę... Dobra.
Are you ready? Well, let's go then.
Trochę mi to idzie jak krew z nosa te komentowania, ale gram w sumie pierwszy raz, więc staram się też trochę w to wczuć. Bo chcę trochę w to pograć i wiedzieć mniej więcej, o co chodzi.
You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one. Did anybody forget anything?
Tak, e, tak się zastanawiam.
So, you get your gear? Let's go then.
Hey guys, going to Riga?
Gra, jak widzicie, oferuje tylko polskie napisy.
Yeah, we are.
Can I get a lift?
Aczkolwiek...
Sure, but no free rides.
Nie chcę tego gówna.
You'll have to pull the lever sometimes.
I can do that.
F jeden, nie, F dwa, nie, trzy, cztery, nie.
Let's go then.
Dobra, no już, wsiadaj, wsiadaj.
Alrighty then. Good luck to everyone staying home, and to us too.
Zresztą jaka zapalniczka w kształcie naboju.
Boy, good luck to us.
Let's go. So, are you ready to finally be somewhere else?
Whoa!
Chyba że nie mogę tu broni wybrać.
Artyomka! Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes, anyway. Should be fun. Or dangerous.
Dobra, no i gdzieś tam pojechaliśmy.
<laughs> Even better, right? <laughs>
Tak więc okazja była fajna do kupienia kilku gier, naprawdę Steam mi się teraz wypchał ostro z tymi grami. W końcu mogę sobie Steama odpalić.
It was the first time I had left the safety of my home state.
I <coughs> pochwalić się, że coś tam mam.
It troubled me that I hadn't told my stepfather the truth. I would not be heading straight back from Riga.
Mm. Dobra, lecimy dalej. Dobra.
So, where you from?
Riga, I'm making the rounds, buying merchandise.
Well, I bet you've seen a few places then.
Dosyć ciekawy środek transportu.
Yeah, the market is right next to Riga, and that's a big metro already.
Go, go, go.
I used to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck. That or being from Hansa.
Have a safe trip.
Wow, I'd love to ride that.
How come?
Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations, but doesn't welcome outsiders.
Jak widzicie, klimatowo, jeśli chodzi o klimat w grze, to jest ciekawy. Jak na razie gra się zaczyna dosyć spokojnie.
And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits.
Są ludzie, gadamy sobie, oglądamy.
And these guys are really going at it lately.
Ładowarce.
If they're not fighting everyone else, they're warring with each other.
O. Dobra, ładujemy latarkę. Bardzo fajne rozwiązania tu są. Jak z tym ładowaniem. Dobra, już chyba jest naładowane.
Slow down, guys.
Proszę, jak ładnie świeci.
Peter, what's up?
A military caravan got stuck near Alexeyevskaya. A tunnel collapse or other shit. You have to use the service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
Ah, fuck. I hate this tunnel. All right, Peter, open up the gate. No point being stuck here forever.
Otwieraj bramę. Dobra, no ja to już naprawdę, kurde, jakby stypę robił.
Why? Well, what's wrong with that tunnel?
Jakbym stypę robił.
Well, it's an ordinary tunnel.
Mam nadzieję, że chociaż w tym odcinku sobie postrzelamy.
Not as well lit, maybe. I went through
Last month, and well, I just don't like it.
Bo chcę wam trochę pokazać, jak to mniej więcej wygląda z tą walką.
That's all.
Chociaż co tu może być trudnego? Strzelamy w mutanty i tyle. <clears throat> I staramy się nie paść.
Have a safe trip.
Latarką po oczach.
We're riding a hand car and we're armed, so I think we'll make it there okay.
Kurde. Takie coś mi się do Slendera powinno przydać. Dobra. Jest, w końcu moja broń. Szybko ładujemy.
Oh, damn, lost my head.
Z tego co czytałem, to się trzeba ostrożnie z amunicją, ponieważ jest bardzo ciężko ją zdobyć.
If you help push the lever, we'll get there sooner.
Okay, Eugene, you go help the men. We should move faster here.
I będzie później problem, żeby tak z nożem wybijać mutanty, tak?
You watch the back, Artyom.
Sure, I'll help. That way we'll get to Riga in no time, right?
No, we should get out of here sooner. It's scary when they're around.
No, wiem już dlaczego nie lubię tego tunelu.
And I pity them.
Them? Who, who, who them?
Can you hear them weep?
Whom do you mean, them? What are you talking about? Huh? What, what the hell is going on about?
No już właśnie o czym gadasz.
Boris. Bo Boris! Boris!
Hey, what? What's happening to me?
Oj, kurde.
Huh?
Oh, my, my head! Artyom!
Co to jest?
What is it?
Oj, coś czuję, że odpływam. No i... No właśnie, gra, jak widzicie, zaskakuje ostro, no. Naprawdę już mi się podoba.
Artyom! Over here!
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
Ładna seria z kałacha. Oj. No i właśnie, to są te mutanty, z którymi się lejemy. Z tego, co się orientuję. Tylko coś mi się wydaje, że ten bohater to ma jakieś haluny. No już, ja chcę postrzelać, pozabijać. No i... Wychodzi na to, że tylko my przeżyliśmy.
Czy nie? Wstają do
Oi. What the hell's going on?
szczury.
Shit. Wake up, people! People! Wake up, for Christ's sake! Boris! Boris, wake up! Boris! Shit! It's no good!
Dobra, i się zaczyna, widzę.
Ah! Oh, God!
Wow, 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 wow. Właśnie o tym mówiłem. A, masz po mordzie. Szybko ładuj, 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 ładuj. Świnio. Kurde. Właśnie o tym mówię. O! Szybko F wciskaj. To jest... O! Ale pięknie.
Artyom, take my shotgun! Here!
Szybko ładuj. Masz, świnio. Ah. <coughs> Dobra. Właśnie o tym wam mówiłem, jeśli... Teraz trafię czy nie? Czy strzelba dwustrzałowa?
Conserve the ammo, Artyom! Conserve the ammo!
Oszczędzaj amunicję, właśnie o tym mówi. Oj! Dobra.
We're almost at the roadblock! Just a little bit left, come on!
Dostał. Jeśli chodzi o poziom trudności, to gram na średnim.
But the roadblock, oi! We're there! Oi, oi, oi.
O, na średnim poziomie. A ten co tworzy? Oj, oj, oj. Co to jest? No i tak się właśnie skończyło z karawaną. Dalej się musicie domyślić. Chyba że mamy iść do niej. I tyle w tym temacie.
Ah, that was hot. I need a drink.
Dobra, to byłoby na tyle.
Artyom, who goes right through monsters and anomalies alike.
Krótkie, słabe, ale może być chyba.
To Artyom.
To you.
No. Gul?
Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage. You deserve a medal.
Kurde, ten kto się obudził na końcu jest dobry.
<laughs> Or at least some extra ammo. Here, take them. To your health.
Magazynek. Dobra, daj mi go, daj mi go, daj mi go.
Artyom, to you.
A, twoje zdrowie i byłoby na tyle. Na razie, cześć.
Artyom, you really immune to that shit?
See if that shroom vodka knocks him down, huh?
Okay, we've got to check that. To our luck, and to Artyom.
To you. Ha, the vodka kicks everyone's ass, huh?
So tell me, the tunnel to market's closed down and I'm bored to death.